Siemanko byczki, z tej strony Lisek i dzisiaj lecimy z kolejnym draftem na moim kanale i dzisiaj robimy drafta, gdzie wybieramy najniższe overale w każdym wyborze i piszcie w komentarzach, jakiego drafta mam zrobić za tydzień i najbardziej łapkowany komentarz po prostu go wybiorę i zrobię takiego drafta. Dodatkowo zostawiajcie łapeczki do góry, żeby, jeśli chcecie więcej tych draftów na kanale, żeby raz w tygodniu, jak robimy te materiały daily, żeby ten draft się pojawił. No i klikajcie także czerwony przycisk subskrypcji wraz z dzwoneczkiem, no bo wtedy jak klikacie, to będziecie dostawać po prostu powiadomienia, moi kochani. W tym momencie odebrałem sobie nagrodę za Squad Battlesy, bo Squad Battlesy są robione na potęgę, gdyż ponieważ robię cały czas te swapy, żeby zrobić ikonkę. Na ten moment jestem już bardzo bliski, bo już mam Squad Battlesy za sobą. Kilka meczów w Rivalsach zostało, dodatkowo jeszcze tam chyba Bundesliga, a Bundesliga jest najgorsza. Bundesliga jest najgorsza i to chyba dobrze wiecie, że te strzały zza pola karnego tymi bambikami z Bundesligi, gdzie ja w ogóle nie mam kart, bo wszystko praktycznie przepaliłem sobie na jakieś piki i tak dalej, i tak dalej. No to ta Bundesliga wymaga dużo czasu, zacięcia i samozaparcia. Rafa, który we wczorajszym odcinku z Pack and Playem z Blachą no się nie popisał, bo nie dał zwycięstwa naszemu zespołowi. Swoją drogą widziałem, że bardzo się Wam spodobał materiał z Pack and Play i piszecie, że chcecie więcej Pack and Playów na kanale i że się cieszycie, że w ogóle Pack and Play wraca i dawno go nie było. Ja także jestem mega zadowolony, bo dla mnie Pack and Play to jest taka kwintesencja FIFA 21, jeszcze kiedy można się naprawdę fajnie pobawić. Czy to właśnie w piłce Fortuny, albo pamiętacie może odcinek z Lachem, kiedy to trafił Totsa, tak, to był Tots Mbappe. Więc mam nadzieję, że będzie mi się udawało zapraszać kolejnych gości, będą przyjmować zaproszenie i będziemy robić fajne odcinki. My bierzemy formację 4-3-3 i lecimy z najniższymi overallami. I tutaj mamy niestety Carlosa Vela. Ja jestem mega ciekawy, czy w ogóle ktokolwiek w tym składzie będzie ciekawy, ktokolwiek będzie, no nie wiem, w jakikolwiek sposób będzie się nadawał do tego, żeby faktycznie coś nim pograć. Tu matko jedyna, ale ikony, żeby nie było, ikony wybieramy zawsze ponad wszystko. Żeby, no jak będziemy mieć Ronaldo na przykład Lumpa Pumpa Optimusa, no to nie zrobię czegoś takiego, że go nie wybiorę. No bo muszę go wybrać, ale ten draft wygląda najgorzej na świecie, naprawdę. No nie, no musiał tutaj się Jamie Milner pojawić. Masakra. SO. Może tutaj.
Dobra. Dzięki temu, że są dwie karty o cenie 82, no to wybieram dla mnie trochę lepszą kartę, czyli Jerome Boateng. <laughs> Marcano to ma, dobra, tutaj też tego Marcano mogę wziąć, spoko, zawsze coś. Na pozycji lewego, okej, never mind. Dobra, Bernabei też 7-8, ja cię kręcę, jeszcze nigdy takiego drafta nie robiłem, naprawdę. <laughs> Muszę Trippiera wziąć, żeby tylko bramkarz był dobry, bo Joe Hart ma 76 oceny? Wow! Przecież on jeszcze niedawno w City był jedną z głównych postaci. Caballero. Proszę, może dajcie mi tak 5 jakichś mega dobrych... Dobra, dobra. Dobra, chociaż tyle. Widzowie, chociaż tyle. Chociaż tyle za te... No Zidane musi pokierować tutaj ten zespół. Musi pokierować ten zespół do zdobycia czegoś fantastycznego. Ja cię kręcę. Tu jest tyle fantastycznych kart, które moglibyśmy wybrać. Żeby jeszcze jedna ikonka wleciała, to już... Jedna ikonka, please. Jedna ikonka, please. Może do ataku. Derbyshire. Okej. O, dobra. <laughs> Czemu Eriksena? Gdybyśmy mogli tutaj Muriela wziąć. No to już... No coś by szło. Ale nie idzie. Jeśli słyszycie w tle, że coś bardzo głośno hałasuje, to niestety, ale właśnie helikopter odlatuje z mojej posesji. Mówiąc kolokwialnie. Tutaj musimy wziąć Delaney. Mogłem Bowena, ale dobra, to jest jeden czort. Czemu nie Rashford? Czemu nie Rashford? Z tym Rashfordem już by szło konie kraść.
You don't know what I'm gonna do. You don't know what is next.
Dobra, mamy Davisa. Good job, good job, Lisek. Super Davis, że masz 81 overalla tylko. Znakomicie. I tutaj robimy taką akcję. I ostatni wybór. Zuma. A ojej, myślałem, że Zuma ma więcej tempa. No dobra. Ale zawsze to coś. Dobra, robiłem coś takiego. Cyk, cyk. O. No i to powiem wam szczerze, widzowie, wygląda już nie najgorzej. Ja myślę, że Zinedine Zidane tutaj zrobi robotę. Czy ja jestem w stanie tutaj cokolwiek ciekawszego Wrzucić do zespołu? No nie do końca, no nie, no nie. Watkins, Watkins, Westerplatte, Watkins czy Watkins, nie mam pojęcia, jak się go czyta w sumie. Watkins, może jakie ma na imię? Oli Watkins, on tak bym go nazwał. <clears throat> Mam nadzieję, że cokolwiek zacznie strzelać, no ale Zinedine Zidane musi zrobić tutaj robotę. Tutaj nie mam Mareczka Mostowiaka, no nie będziemy wybierać. Dobra. Zidane i Zidane. Tego jeszcze nie grali. Tego jeszcze nie grali. Spoko, jakiś fajny tytuł się wymyśli. Moi kochani, ja własną taktykę, jaką ustawię, to jest po prostu taka taktyka. Zrobimy sobie tutaj, żeby tak o, a Zidane niech wspiera atak. Ma wolną pozycję, niech lata gdzie tylko mu się wymarzy i niech atakuje ile tylko da radę. Może to być bardzo szybki draft, ale ja wierzę, że mój zespół podoła temu wyzwaniu. Trzymam kciuki, mam nadzieję, że wy też trzymacie kciuki, że łapkę zostawiliście. I jadymy kurdy dir. FC BLT Gang. Ten Xavi mi się nie podoba i ja czuję, że ten Xavi spowoduje, że wygramy ten mecz. Zobaczycie. Zinedine Zidane! Wow, co się tutaj wydarzyło? Panie Zinedine Zidane, widać, chłopie, że ten Zidane siedział na tym fotelu. No, prawie że dokładnie rok temu. Christian Eriksen 2-0, 2-0. Matko jedyna, 3-3, może być za sekundkę, 86 minuta. Penalty kick dla mojego oponenta. Joe Hart, 73 oceny ogólnej kontra Didier Drogba. Didier? Widzicie tego kleksa na spodniach? Właśnie popuścił, aj niestety. 3-3. Z kleksem strzelił gola. Watkins, Watkins! Ale szybki comeback! 4-3 w 88 minucie Watkins oszalał i nie zrobił przy tym kleksa. Moi kochani, wygrywamy pierwsze spotkanie 4-3, jedziemy do rundy numer 2. Lecimy z rundą numer 2 i znowu Drogba na ataku, Garrincha na prawej stronie, ale ten potężny Rashford. Wow! Carlos Vela, jaka bramka, 1-0. Zinedine Zidane 2-0. Masełko, panowie, masełko. I wychodzi gościu. Jesteśmy, moi kochani, w półfinale. Mecz półfinałowy NWNX. Ulala. Zinedine Zidane 1-1. Watkins 2-1. 2-2.
Niestety, 2 do 4. No niestety, moi kochani, przegrywamy w półfinale, ale i tak wydaje mi się, że jak na taki skład nie poszło wcale tak znowu nam tragicznie. Odbierzmy sobie nagrody i może gdzieś tutaj nam sypnie coś ciekawego. W pierwszej paczce niestety nie ma nic. Pamiętajcie, żeby pisać w komentarzach, jakiego mam drafta zrobić za tydzień. Bo tak jak wspominałem wcześniej, będziemy sobie robić jednego drafta tygodniowo, żeby troszeczkę tutaj pomieszać banerki. Niestety nie tym razem. Wielkie dzięki, moi kochani, za oglądanie tego odcinka. Widzimy się jutro standardowo o godzinie 12:00. Trzymajcie się, siemano.